Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj, moi drodzy, wyciągniemy z garażu Fiata pięćset. Nie znam rocznika, nie znam szczegółów, zaraz się wszystkiego dowiemy, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ale zanim zaczniemy jeszcze ten film, to szybkie przypomnienie, że ostatnio wbiliście trzydzieści tysięcy subskrypcji u nas na kanale, za co Wam serdecznie dziękuję. Obiecałem, że coś dla Was załatwię z tej okazji, no i słowa dotrzymuję. Jakiś czas temu, moi drodzy, testowałem u nas na kanale wideorejestrator marki X BLITZ. Ja go mam do tej pory w lawecie, super mi się sprawdza, dlatego odezwałem się do producenta i zapytałem, czy byłby w stanie dać dla Was jakieś prezenty właśnie z okazji tych trzydziestu tysięcy subskrypcji. I wiecie co? Zgodził się od razu, dlatego słuchajcie, mam tutaj dla Was trzy wideorejestratory właśnie tej marki i tak sobie pomyślałem, że zrobimy szybki konkurs, moi drodzy. Napiszcie proszę pod tym filmem jakiś komentarz, jakieś wspomnienie, jakąś historię związaną ze starą motoryzacją, z Fiatem sto dwadzieścia sześć P, sto dwadzieścia pięć P, jakimiś innymi starymi samochodami i trzy komentarze z największą ilością lajków po tygodniu od publikacji tego filmu dostaną od nas właśnie takie wideorejestratory. I zróbmy to tak. Pierwsze miejsce leci ten wideorejestrator, drugie miejsce ten wideorejestrator i trzecie miejsce ten wideorejestrator. Dlatego piszcie proszę komentarze, a jeśli będziecie chcieli zobaczyć, jak właśnie montuje się ten wideorejestrator, to wbijcie sobie na ten film, który Wam się tutaj wyświetla. No i co, wbijajcie dalej te subskrypcje, bo na czterdzieści tysięcy kolejna akcja. Tak jak Wam już wspominałem na wstępie, dzisiaj wyciągniemy z garażu Fiata pięćset. Znajdujemy się właśnie na podwórku u mojego kolegi Krzysztofa. Krzysztofa niestety dzisiaj z nami nie będzie, natomiast postaram Wam się pokazać samochód, który Krzysztof chce sprzedać. Dzisiaj weźmiemy go właśnie do naszej oferty Szafran Inwestycje, więc zaraz wyciągamy go z garażu. A moi drodzy, garaż prezentuje się w sposób następujący. Zobaczcie, wchodzimy do środka, no i tutaj pod tą plandeką czai się już wspomniany Fiat pięćset. Zaraz weźmiemy dokumenty i sprawdzimy, jaki to właśnie jest dokładnie rocznik. Tutaj zobaczcie, widzę, że Krzysztof przygotował nam też do niego kierownicę, która jest również w komplecie z tym samochodem, więc weźmiemy sobie już ją już na zewnątrz. I teraz musimy jeszcze otworzyć właśnie garaż. Teraz zrobimy cyk i powinno nam się to wszystko tutaj zaraz otworzyć. O, właśnie tak. Dobra, pierwsza część garażu jest otwarta. Teraz, moi drodzy, druga część. Przytrzymamy sobie tutaj nóżką. No i dobra, mamy już tutaj troszeczkę jaśniej. Więc co, ściągamy plandekę. Zobaczcie.
Pod plandeką już ukazuje nam się piękny przód właśnie tej pięćsetki. I muszę Wam, moi drodzy, powiedzieć, że nie jest to pięćsetka w stanie super fabrycznym, bo jest to auto po remoncie i jak widzicie już na pierwszy rzut oka jest to auto polakierowane kolorem nieoryginalnym z epoki. Mamy tutaj, zobaczcie, taki lakier bardziej, można powiedzieć, metaliczny, bordowy, więc jest to samochód, który ma po prostu przyciągać oko, a nie być takim super okazem kolekcjonerskim, wystawowym, można powiedzieć. Ma to być auto do cieszenia, do jeżdżenia, więc to Wam, moi drodzy, od razu powiem. Dobra, plandeka nam zeszła, więc co, nie pozostaje teraz nic innego, jak wypchać autko, myślę, na zewnątrz. Co wy na to? Tak wygląda z tyłu. Zaglądniemy jeszcze do środka, zobaczcie, czerwone wnętrze. Powiem Wam, że jeszcze nigdy nie jechałem pięćsetką, więc jak u nas będzie, to będzie to swego rodzaju nowe doświadczenie dla mnie. Dobra. Okej, wskakujemy do środka. O, super! Auto wyjechało, moi drodzy. Tutaj mamy dokumenty do niego, więc zaraz Wam powiem, który to jest dokładnie rocznik. Moi drodzy, jest to rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty tego samochodu. Jak widzieliście, jest on zarejestrowany na żółte tablice. I teraz możemy zobaczyć ten samochód w pełnej okazałości. Spójrzcie. Fiat pięćset L. Tak jak Wam wspominałem, jest to taki egzemplarz właśnie w takim kolorze, który zwraca na siebie bardzo mocno uwagę. Więc nie jest to na pewno egzemplarz super kolekcjonerski, którego, nie wiem, możemy wstawić do muzeum. Natomiast jest to na pewno egzemplarz, którym po prostu możemy się wybrać na jakąś wycieczkę i przyciągnąć wzrok oglądających. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się go odpalić. Czy tutaj mamy jakiś akumulator. Silnik jak w Fiacie sto dwadzieścia sześć P. Zobaczcie. Oczywiście jest jeszcze prądnica, stara włoska pompa paliwa. To kolanko tutaj jest metalowe, a nie tak jak w Fiacie plastikowe, więc to są takie podstawowe różnice. Tak wygląda właśnie motor w tym samochodzie. No więc co, tak jak wspominałem, spróbujemy go odpalić. Tylko musimy się dostać do akumulatora, bo nie wiem, czy tutaj w ogóle jakieś napięcie jest podłączone. Czy Krzysztof też odłącza akumulator? Nie, dobra, jest. Mamy napięcie podłączone, więc tak, wciskamy sobie ssanie oczywiście i kręcimy rozrusznikiem. Odpaliła maszyna.
Odpaliła, moi drodzy, maszyna. W ogóle bardzo się cieszę, bo pierwszy raz siedzę, tak jak Wam mówię, w Fiacie pięćset. Dasiak nam się tutaj otwiera oczywiście. Zaglądniemy sobie jeszcze pod przednią maskę, ale wszystkiego muszę się uczyć na nowo, bo jeszcze nigdy nie miałem z tym samochodem do czynienia. O, coś nam tutaj z tyłu przygasa, czy mi się wydaje? Dobra. Ale gdzieś te wolne obroty mu póki co uciekają. Musi się pewnie zagrzać porządnie. Dobra, jedyneczka wchodzi. Ale póki co gdzieś te wolne obroty nam uciekają, więc będziemy musieli ich pewnie poszukać, znając życie. No i tak, czy uda nam się dostać, moi drodzy, pod przednią maskę w tym samochodzie? Zobaczmy. Musimy to jednak chyba bardziej, mocniej pociągnąć tutaj tą linkę. Ma w sobie coś ta pięćsetka, powiem Wam szczerze. Nie. Nie chce nam się to otworzyć, więc nie będę ciągnął na siłę, żeby czegoś nie urwać. Ale moi drodzy, tak. Na pewno musimy odszukać właśnie wolne obroty, zobaczyć tutaj na ten gaźnik, czy tam wszystko jest ok. No i zobaczyć jeszcze co z tą maską, tak żeby ona nam się tutaj otwierała. Za pamięć weźmiemy sobie jeszcze kierownicę do niego, tak żeby jej nie zapomnieć. Garaż zamknięty, pięćsetka wyciągnięta i kierownica na pokładzie. Także kierownica ląduje w samochodzie, a samochód zaraz, moi mili, musi wylądować oczywiście na lawecie. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Czy jest ok. Zaglądnijmy jeszcze pod spód, jak to wygląda. O, spodzik bardzo ładnie zakonserwowany, widać świeżo. Auto na pewno miało jakiś remont blacharski już w swojej karierze, więc zostało to zrobione. No i co? Bardzo ładne, cieszy oko na pewno. Tak jak wspomniałem, do wyjazdów na jakieś zloty, do cieszenia się, do przejażdżek, to myślę, że jak najbardziej fajny, fajny okaz. Zwróćcie jeszcze uwagę na opony. Też fajne do tego modelu z takim białym paskiem. D-Max Classics. Więc ciekaw jestem, co to za opony. Classic, D-Max Classic.
Z fajnymi dekielkami na kołach. Także ładnie się to wszystko komponuje i prezentuje. No i oczywiście jak w pięćsetkach, zobaczcie. Ten klin tutaj jest nowy, chromowany. Też ładnie to wygląda. Więc myślę, że okaz, który będzie kogoś cieszył. Także co, ja otwieram najazd i ładujemy pięćsetkę na lawetę. Auto mamy już na lawecie, więc teraz możemy sobie zaglądnąć jeszcze właśnie pod spód. Zobaczyć, jak to też dokładnie wygląda. I jak widzicie, tutaj ranty fajnie zostały zrobione. Widać, że tutaj żadnej korozji nie ma, nic nie wychodzi, więc to jest duży plus. Ta osłona również od spodu w bardzo ładnym stanie. Widać, że baza była dobra do tego remontu. Jak wygląda to na środku. Na pewno coś przy tym już, tak jak mówię, było robione. Może nie raz, a może nie dwa. W każdym razie słuchajcie tak, teraz jak mamy auto na lawecie, to jeszcze możemy właśnie zobaczyć dokładnie ten lakier i tak jak mówię, jakieś jego mankamenty, bo jak się przyglądniecie, to zobaczycie, że ten lakier został położony, można powiedzieć, niezgodnie ze sztuką. Zobaczcie, mamy tutaj różnego rodzaju właśnie mankamenty na tym lakierze, jakieś wtrącenia, wytrącenia, więc nie jest to na pewno idealne. Tak jak mówię, jest to auto zrobione pod to, żeby właśnie cieszyło oko na zasadzie przyciągania wzroku przechodniów, przyciągania wzroku innych kierowców, ale na pewno nie jest to egzemplarz, który może trafić do muzeum. Także napiszcie, moi drodzy, jak Wam ten samochód się podoba, co myślicie właśnie o takiej pięćsetce. Tak jak mówię, od dzisiaj będzie w naszej ofercie, więc wieziemy go na halę i zaraz rozładowujemy. Nadszedł czas, żeby spróbować przejechać się tym Fiatem i zobaczyć, jak on jeździ. Pogodę mamy taką, że na pewno z otwartym dachem tego nie zrobimy, dlatego trzeba go zaraz zamknąć. Ale poczekajcie, w pierwszej kolejności zobaczymy, jak ten samochodzik odpala. I czy w ogóle odpali. Zagadał. Chyba trzeba to zamknąć. Mamma mia, moi drodzy! No i co? Brzmi jak w maluchu, tylko jest znacznie, znacznie głośniej. Nie wiem czemu, ale chyba musi być tutaj jakieś gorsze wygłuszenie z tyłu, bo bardzo tutaj ten silnik słychać w środku. Nie wiem, czy to w każdym Fiacie pięćset, czy tylko w tym egzemplarzu. Jeśli macie Fiata pięćset, to napiszcie proszę, czy w każdym jest właśnie tak głośno. Jak widzicie, ja już mam nawet włoski akcent jadąc tym samochodem.
Buongiorno.
Buongiorno!
Bo tak właśnie się wczuwam. Ale co, bardzo fajne auto. E, przynajmniej ten egzemplarz fajnie się prowadzi, słuchajcie, oczywiście mocy nie ma, rozpędzać się nie chce. Jest bardzo głośno, no ale jest ten klimat właśnie starego samochodu, który oczywiście jest niepowtarzalny i jak ktoś jeździ starymi autami, to na pewno wie, o czym mówię. Wie, biegi wchodzą bardzo fajnie, czwórki jeszcze nie miałem okazji wrzucić, więc zaraz jak będziemy może jechać w drugą stronę, e, bardziej z góry, to tą czwórkę będzie okazja wrzucić e, i zobaczymy, czy ona właśnie wchodzi. Ludzie tutaj szli bokiem, oczywiście od razu się na nas oglądali, więc Fiacik jak najbardziej swoją funkcję, słuchajcie, spełnia. Dobra, mamy trójkę i co? I czwórka? Czwórka weszła, moi drodzy, więc jak najbardziej jest tutaj sprawna, wszystko jest ok. A ty, Regina, jak wrażenia z jazdy?
Świetnie, bardzo fajnie się jeździ.
Kurde, słuchajcie, ale to hamowania nie ma, jeszcze gorzej jest.
Na rajd można jechać.
Hamowanie jest jeszcze gorsze niż w maluchu, więc naprawdę trzeba brać wcześniej pod uwagę ten zbliżający się zakręt i hamowanie. Klakson? Nie. Zmieniałem kierownicę i chyba coś, coś tam nie łączy, więc muszę to poprawić jeszcze raz. Dobrze, że to sprawdziłem. Ale fajnie się jeździ, nie? Bardzo przyjemny samochód.
Świetnie, świetnie. Bardzo.
Wracamy na halę. Słuchajcie, moi drodzy, udało mi się również odzyskać wolne obroty w tym samochodzie, bo jak brałem go od kolegi, to pamiętacie, że gasł. Podkręciłem mu troszeczkę te obroty i teraz samochód, jak słyszycie, fajnie pracuje. A teraz, moi drodzy, możecie sobie zobaczyć jeszcze, jak prezentuje się ten samochód w kontrze do modelu nowego, bo mamy tutaj auto z dwa tysiące dwudziestego roku, również Fiat pięćset, tylko że limitowana edycja, której wypuszczono dwa tysiące sztuk, Fiat Abarth Scorpionero tak zwany. Teraz spójrzcie, jak prezentuje się właśnie w kontraście do tego starszego modelu. Zawsze wydawało mi się, że Fiat pięćset, jak miało się go na drodze, ten nowy oczywiście, to że jest malutki. Natomiast spójrzcie sobie na niego od przodu. W zderzeniu właśnie z tą starą wersją widać, że jest znacznie, znacznie szerszy i po prostu większy, masywniejszy. No i oprócz tego, że te dwa modele dzieli pięćdziesiąt lat, to dzieli je jeszcze sto czterdzieści koni mocy. Na koniec powiem Wam jeszcze, że udało mi się dostać pod maskę w tym Fiacie, więc mamy kolejny sukces. Spójrzcie, jaki duży i okazały jest ten bagażnik, który tutaj się znajduje. No i to, co najważniejsze, w środku oczywiście w tym bagażniku mamy tutaj zbiornik paliwa, więc rozwiązanie stare, przestarzałe, dosyć można powiedzieć niebezpieczne. Mamy tutaj jeszcze skrzynkę z bezpiecznikami oczywiście. Mamy, zobaczcie, zbiorniczek płynu hamulcowego. Mamy koło zapasowe, które się mieści właśnie tutaj w tej komorze z przodu właśnie bagażnika. Mamy oryginalne klucze, mamy oryginalny podnośnik. Jest tutaj również tabliczka znamionowa, no i numer W I N wybity o właśnie w tym miejscu. Na dzisiaj to już wszystko, moi drodzy. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, jak Wam ten Fiat pięćset się podoba. Napiszcie, czy chcielibyście mieć takiego w swoim garażu, a jeśli tak, to oczywiście zapraszam Was na w w w kropka szafran inwestycje kropka p l, gdzie znajdziecie pełną ofertę tego samochodu z opisem, ze zdjęciami, z ceną, no i oczywiście z filmem, z prezentacją. Nie zapomnijcie również wziąć udziału w konkursie, w którym do zgarnięcia taki chociażby wideorejestrator od marki XBLITZ, która była partnerem dzisiejszego odcinka. Dziękuję serdecznie za oglądanie, kłaniam się nisko, no i co, rozwijamy się dalej wspólnie. Do następnego filmu. Pozdro dla Was, hej!